Witajcie, widzowie, na nowym filmiku na moim kanale. W tym filmiku sobie zagramy trochę halloweenowymi postaciami, co nie? Do, tymi, z tymi, który, do których mam takie pasujące do Halloween. Na przykład jej też nawet pasuje. Zacznijmy od najbar- na mojego ulubionego halloweenowego, czyli kruka. Piszcie w komentarzach, ludzie, i oglądajcie do końca i zostawcie lajka i subskrypcję, bo się opłaca i mi to bardzo pomaga. I bo brak, bo dobijamy do sto stówy, co nie? Chyba zostało już tylko tam sześć. Kurde, coś mam na ekranie. Chciałem podrapać, też chrapać to. A ja tego mam, tego skina. A nie, ja tylko tego nie mam, bo to chyba on kosztował. <laughs> Let's go, lecimy. Happy Halloween. Jeżeli, jeżeli dobijacie sto do Halloween, to nagram filmik w Halloween, bo nie będę miał zbytnio czasu w Halloween, ale jeżeli dobijacie to stówę, to no będę gotowy to robić. <laughs> Nawet jeżeli to już nie jest dużo. Kurde, typek. No dobra. Sprawdźmy. Lili też chyba pasuje, co nie? Piszcie w komentarzach, czy to, czy to pasuje. Ja teraz ustawiłem sobie, nawet jeżeli to są gorsze skiny, sobie ustawiłem jak najwięcej na Brawlu, niż takie bardziej creepy. Mm. Yo, przeżyłem. Hello, my friend. Let's go, przeżyłem.
No muszę chociażby dwa, trzy razy wygrać. To nie na odcinku. Uhu. Dobra. Chłach, chłach, chłach. Taki jest dzisiaj dla mnie challenge, co nie? Let's go! Pierwszy raz. Ale ten naprawdę fajny jest. Tak bardziej dla dziewczyn, ale mi też się podoba. Nie. Nie zaliczam. Nie zaliczam. Nie zaliczam. Też nie zaliczam.
Hate is hate, skate is skate.
Nie. Nie na Halloween.
Oh, boo-hoo.
Uh-uh.
Dry your tears, honey.
Mm-mm.
But I'm in no way.
To zaliczam jak najbardziej. To jest nawet Brawloween.
Order a knuckle sandwich? Somebody order a knuckle sandwich? I'm a cool cat. You made a big mistake.
Ej, czemu to nie strzela? O, nareszcie!
I'm a cool cat.
Teraz będę, będę codziennie wpuszczał filmiki. Od następnego tygodnia. Ale i tak nikt ich nie ogląda. Ale i tak będę nagrywał. Przynajmniej shortsy oglądacie sobie.
I'm a cool cat.
Uhuhu. O, <laughs> nie gadaj, że ich pies zabił.
Watch it, nerd!
O Jezu, gdzie oni wszyscy?
I'm a cool cat.
O, nareszcie.
Show some respect.
Dobra, kolejna runda zaliczona.
Somebody order a knuckle sandwich?
Też się liczę, bo jest Brawloween. Ogólnie chciałem tą kupić, no ale nie miałem tyle tych, co nie. To kupiłem sobie tego sama. Dzisiaj. Pociągnąłem fajnego skina do takiego zadymiarza. Zobaczcie ogólnie najnowszy shorts. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale jest shorts.
Can't get away from me! Ever!
A, nie, jeszcze nie wrzuciłem. No dobra. Lecimy dalej. Zostaw.
Ogólnie moi znajomi, koledzy mówią, że Brawl Stars jest dla malutkich dzieci. To nieprawda.
Don't touch my scrapbook! Brawl Stars forever!
Jest może dziecinne, ale nie dla dzieci, nie. Też dla dzieci, no ale wiecie, o co mi chodzi. To nie tylko dla dzieci. Nie zaliczamy! O nie! Dobra.
I'm gonna chase you! I'm gonna find
Nie. To mógł zaliczyć. Albo co? Ale tego nie zaliczył. O nie, to by było fajne. Ale też nie zaliczył. I nawet się cieszę, że tamtego. Tam zaliczył. Zaliczam, bo jest Brawloween. Ostatnio pociągnąłem.
Battle stations!
Strzelamy! Chodź tu. Chodź tu, zgradzie. Let's go. Jak to wygląda? <laughs> Jo, to jest taki starodawny telefon. A nowy to jest luz za młodości. To nie wiem, ile to lat było temu. Lata siedemdziesiąte. Czy osiemdziesiąte. Nie ma pojęcia. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie, ile on ma lat. Rzekomo. Teorię, bo na pewno nikt nie ustalił, ile on naprawdę ma lat. A, nie, mi, mi nie chodzi od wyjścia, tylko tak ogólnie postać. Nie? O kurde. What? Yo. Ne, co za... Ej, ja też mam tego skina, <clears throat> ale nie jestem takim głupkiem. Jo. Wstyd. Wstyd się.
My bite is way worse than my
Ty! Ty on strzela przez... Nie. Nie wierzę. Nie, on nie strzela przez...
mission successful.
Winning! Zaliczamy oczywiście. Mhm, otwieramy. Nic.
Time to blossom!
To, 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 to. On w ogóle ma jakiegoś, no to bym zaliczył.
Ha! Beaten by a boxing botanist.
Nie, przegapiłem.
Hey, Chucklehead, come over here!
Czekaj, ma jeszcze jakiś inny? Nie wiem jak wy, ale ja to zaliczam. To tak małe dziecko jakby poszło, jakby się tak przydało to. Angelo!
Let's go kick some.
Ale to chyba tak bardziej do lata pasuje. Let's go. Yo, bro, stay chill. A.
This is one wicked ripper.
Co my tu mamy? A. Nie, nie zaliczamy. Nie gadaj, jak mam minusowy? A, nie mam. Bo jakbym miał, to zrobimy taką zasadę, że wtedy mam minusowy.
Exit stage right.
Już nie grałem? A, chyba na początku, czy nie? No tak.
My, such rude company today.
Nie, nie grałem!
Sleeping with the fishes.
Nieważne, to jeszcze raz, bo go lubię. O, to jest ten skin do Stu jest fajny.
I smell a rat.
Oh, crack. No, kurde. No, coś powiedziałem, czego nie bym nie mógł.
Get out of here.
A, stay chill, bro.
Hey,
Ała. No, ja sobie kupiłem gadżet, że teraz robi jej większy damage. Uuu, so lucky.
I always get my mark.
On tu skrzynek coś działa? Nie.
Hey, watch out.
Idziemy.
Hey, watch out.
Dobra. I to jest majonez.
You looking at me?
No ha! No ha! Nie umiem tym trafić. O Jezu! Ale ci to coś dało, naprawdę. Dobra, zdechłeś.
Nice piece of work. I'm the boss of bosses.
Ten? Lodzik.
You looking at me?
Eee. On nim chce wygrać, ale stracę ulta, co nie? On mi się może przydać Edgar, przy walce z Edgarem. A nie, to nie jest Edgar, to jest Fang. Przestaniesz we mnie strzelać. Dobra, nie. Jedziemy na tego. Co wszyscy na mnie?
You looking at me?
Dobra, wygram to dla was. Let's go! Jedno strzał i bym nie żył. Wygrałem to dla was, widzowie.
I got you. I am not sorry.
Nie, nie zaliczam, bo nie chcę. W następnym roku to zaliczę. No zobaczy, zobaczymy. Nie, nie zaliczam. No oczywiście, że nie zaliczam.
Time to move to the boombox.
Zaliczam, bo nawet z Brawlu win to jest. Która godzina? osiemnasta trzydzieści osiem.
Game on. Let's do this.
Let's go.
L. I'm balling. Let's do this.
Ogólnie nie lubię Brocka, ale nie jest taki zły teraz. Kiedyś go nienawidziłem. Jeżeli to wygram, to, będzie w, to będę w szoku, bo, nie, bo rzadko co wygrywam z Brockiem.
Don't do that.
Yes! Come on, come on! Jej!
The L.
Zabiłem!
Let's do this.
Statni. What are you, Scooby-Doo? Ej, fajnie jakby wyszło z Scooby-Doo w Brawl Stars. To był taki jak w tym Subway Surfie. Jeszcze bardziej, nie?
Move those feet to the boombox beat.
Wygrałem!
Gotta get that loot.
Nie zaliczam.
Time to hit 'em with the old
Zaliczam. Co nawet jak ja to zobaczyłem pierwszy raz, to się zdziwiłem, że takie coś jest w tej grze, bo ja się bardziej w takim czymś kojarzę. Bo mm, jak zaczynałem z Brawlem, czyli parę lat temu, to w ogóle nie było strasznych skinów, to były same dziwne.
Let's go beat up some bots.
Chyba, już nie pamiętam zbytnio, ale nie pamiętam, żeby były takie dziwne. To jest najgorszy skin.
Your face.
Nie! Muszę jedno dodatkowy win, bo przegrałem.
Time for an argy bargy!
Time to
Nice to meet you.
Mhm.
Color bomb, baby! Where will I put my present?
How may I help you? Stay tuned next time.
Nie zali... Zobaczcie.
Go! Fetch! You want a brawl? One breath, one shot.
Zaliczam. Zobaczmy ile jeszcze.
Yeah, this is just a side gig.
Protein power!
Eee.
I sold you in a box.
El Primo!
Co? Widzieliście większość moich tych strasznych, bo nie zdążę każdym. Jeszcze zagram jeszcze Dogiem, bo go uwielbiam. Mam złotego skina do Doga. Bardzo mnie to cieszy.
I bring you the
Give the darkness. Nie, no to jednak... Ej, nie, bo już... No to... Nie, to teraz muszę wziąć tego Doga. Bo muszę teraz wygrać. Ale przegrać tak na, tak na odcinku... Wstyd, mam się wstydzić, ludzie. Eee. Cukierek albo psikus.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Chodź.
Stay chill, bro.
Nie, wynocha, psik.
Ooh, the tide is turning.
Poczekam, aż mi się naładuje.
I dived into battle and came out splashing.
I'm so angry, bo jeszcze nie zostawiłeś lajka i subskrypcji. Nie wiem, jestem na tych, którzy jeszcze nie zostawili, co nie?
Feeling the salt crunch.
Bo ci, którzy zostawili, to robię im tą emotkę. Jesteście sigmami. Nie, <laughs> czemu ja tego nie kliknąłem? O kurde. Zaliczycie mi to, co nie?
Let's dive into this splashy showdown.
Sigmy. Sigmanki.
Buenas noches.
Nie! Zapomniałem, że on ma tyle pucharków. Mam nadzieję, że zdążę, bo to może trwać. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Gin! Nie będę z tobą w sojuszu! Gin! Gin! Gin. No nie. Wynocha! Psik! Psik, muszę was zabić. Dobra, sorry. Let's go! Zabity. Wiedziałem! Kur... Zaliczycie mi.
Who wants some T N T? Let's settle this
A to by byłoby na tyle. Pa!